Współpraca z Majką Jeżowską jest łatwa, trudna? Jak się z nią współpracuje i jak w ogóle do tego doszło? Bo wiesz, Smolasty na przykład opowiadał mi o tym, że z Dodą pisali sobie na Instagramie. A u was jak to było w waszym przypadku?
Czy ten jakby, nie wiem, o co teraz pytasz właściwie, czy o sam proces twórczy, czy o zapoznanie z Mają, bo to teraz można gadać i tak dalej.
I zapoznanie?
Ja poznałem tak naprawdę, bo Maja miała, że tak powiem, jakąś piosenkę zrobić z raperem i tak się stało, że ta piosenka po prostu ze mną została zrobiona, więc jakby tyle. A jeśli chodzi o współpracę, to myślę, że bardzo, bardzo dobrze ta współpraca przebiegła i no widzicie, czy słyszycie już właściwie sami efekt, też widzicie na YouTubie.
Bawimy się w życie.
I myślę, że to jest ciekawy utwór po prostu, jakby to też jest teraz taki moment dla mnie, w którym jakby docelowo chcę robić muzykę po prostu dla wszystkich też, jakby to też nie oznacza, że jakby odcinam się od swojego soundu, ale jakby uważam, że już tyle lat robiąc to, co robię, jest też taka jakby opcja, żeby no, ludzie zaczęli poznawać mnie z zupełnie innej strony, co nie? I jakby żeby ta twórczość jakby miała okazję, wiesz, na innych zupełnie frontach się pojawiać. Mam na myśli, że przy współpracy z takim artystą jak Maja, no to jest to coś takiego, wiesz, że ludzie jakby, no nikt się tego by nie spodziewał, gdybyś nie powiedziała, wiesz co chodzi?
No, oczywiście.
I to jest jakby też dla mnie ciekawe, że jakby w tym przypadku na przykład wymiana pokoleniowa, jeśli chodzi o muzykę, nastąpiła, no i to się na pewno zapisze w jakichś tam dziejach, wiesz, polskiej muzyki, także to jest dla mnie ogromne wyróżnienie i tym się cieszę w sumie. Mówię, ludzie mnie znają z kawałków, nie wiem, typu Jagodzianki, Jetlag, Cheese, znaczy Cheese jest taki, jest duży, ale nie aż tak jak, wiesz, tamte wspomniane przede mnie przez chwilką, więc jakby nie wiem, no moim zdaniem ludzie po prostu mają, że tak powiem, okazję mnie w takim wydaniu posłuchać i to jest dla mnie też fajne.
Cheese.